Deja vu to tajemnicze zjawisko, które polega na odczuciu, że dana sytuacja już się wydarzyła, mimo że jest to niemożliwe. Każdy z nas doświadczył tego uczucia przynajmniej raz w życiu. Jest to jakby nagły błysk przeszłości, który sprawia, że czujemy się dziwnie znajomi w zupełnie nowym kontekście. Deja vu może trwać zaledwie kilka sekund, ale jego efekt może być niezwykle intensywny. Zjawisko to jest fascynujące nie tylko dla laików, ale także dla naukowców i psychologów, którzy starają się je zrozumieć od wielu lat. Naukowcy sugerują, że deja vu może być wynikiem chwilowych zakłóceń w komunikacji między różnymi częściami mózgu, zwłaszcza w hipokampie, który odpowiada za pamięć. Hipokamp jest kluczowym regionem mózgu, który przetwarza informacje związane z pamięcią i orientacją przestrzenną. Chwilowe błędy w przetwarzaniu mogą sprawić, że mózg mylnie interpretuje nowe doświadczenie jako już znane. Badania pokazują, że podczas deja vu aktywność mózgu jest podobna do tej, która występuje, gdy przypominamy sobie rzeczywiste wspomnienia. Jednak różnica polega na tym, że w przypadku deja vu nie ma rzeczywistego wspomnienia, które mogłoby być przywołane. Psychologowie mają różne teorie na temat deja vu. Jedna z nich sugeruje, że jest to wynik podświadomego rozpoznania podobnej sytuacji z przeszłości. Innymi słowy, nasze mózgi mogą rejestrować podobieństwa między obecną sytuacją a przeszłymi doświadczeniami, nawet jeśli nie jesteśmy tego świadomi. Inna teoria zakłada, że deja vu może być związane z błędami w przetwarzaniu krótkotrwałej i długotrwałej pamięci, gdzie nowe informacje są mylnie klasyfikowane jako wspomnienia. Istnieje również teoria, że deja vu jest związane z chwilowym przeciążeniem mózgu, gdzie nasz umysł nie jest w stanie przetworzyć wszystkich bodźców naraz, co prowadzi do poczucia znajomości sytuacji. Deja vu od dawna fascynuje ludzi na całym świecie i jest obecne w wielu kulturach oraz mitologiach. W niektórych kulturach deja vu jest uważane za znak duchowego przebudzenia lub dowód na istnienie poprzednich wcieleń. W starożytnych mitologiach, takich jak hinduska czy grecka, deja vu było często interpretowane jako dowód na reinkarnację lub kontakt z innym wymiarem. W literaturze i filmie deja vu jest często używane jako motyw fabularny, aby podkreślić tajemniczość i złożoność ludzkiej pamięci. Te różnorodne interpretacje pokazują, jak głęboko zakorzenione jest to zjawisko w naszej kulturze i jak wiele różnych znaczeń może mieć. Choć deja vu jest krótkotrwałe i niegroźne, może być fascynującym oknem do zrozumienia, jak działa nasza pamięć i percepcja rzeczywistości. W codziennym życiu deja vu może prowadzić do chwilowej dezorientacji, ale również do głębszych refleksji nad naturą czasu i wspomnień. Niektórzy ludzie doświadczają deja vu częściej niż inni, co może być związane z ich unikalnymi cechami neurologicznymi i psychologicznymi. Badania nad deja vu mogą również pomóc w lepszym zrozumieniu zaburzeń pamięci i procesów poznawczych. Mimo że zjawisko to jest wciąż tajemnicze, każdy przypadek deja vu jest małym krokiem w kierunku pełniejszego zrozumienia naszego umysłu.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Nie zapomnij zostawić po sobie komentarza, oceny i subskrypcji, aby nie przegapić kolejnego materiału. Pozdrawiam. Mroczna Psychologia.